Cześć, ja nazywam się Dante i dziś przedstawię wam historię Jade. Ale zanim to zrobię, dwie sprawy informacyjne. Po pierwsze, głosowanie. Do wyboru macie Kano, Jaxa, a w miejsce Edenki Jade wskakuje agentka sił specjalnych Sonya. Jak zagłosować? To proste. Pod tym filmem w komentarzu piszesz imię wojownika, którego historię chcesz zobaczyć. Ja pod koniec tygodnia zliczę wasze głosy i dam wam znać, kto wygrał. Po drugie, chciałbym was poinformować, że do końca tej serii pozostało już tylko pięć postaci. Onaga, Shiva i trzech wcześniej wymienionych przeze mnie fighterów, czyli w tym roku zaczniemy nową linię czasową. Jej! Ale starczy tego gadania.
Hej, to ja, wasz ulubiony niemiecki grubas z komunikatem z przyszłości. W trakcie montowania tego filmu zauważyłem, że zapomniałem wspomnieć o tym, żebyście zobaczyli historię Kitany Sindel i Shao Kahna, bo są bardzo powiązane z historią Jade. Link w opisie, a w tą sobotę o dwudziestej live z Raymana jeden.
Przejdźmy do historii Jade. Jade, edeńska skrytobójczyni i najlepsza przyjaciółka Kitany. Przeszłość Jade sprzed ataku Shao Kahna na Edenie jest nieznana. Kiedy imperatorowi Outworld udaje się podbić niebiański wymiar, Kahn siłą zmusza Sindel i jej córkę Kitanę do zamieszkania w jego pałacu. Aby młoda Kitana nie była samotna, Kahn nakazuje swoim żołnierzom porwać jakąś młodą dziewczynkę z ulic zniszczonej Edenii, która stanie się służką księżniczki. Tarkatanie odnajdują dziewczynkę w podobnym wieku do Kitany, którą transportują do pałacu Kahna. Jakiś czas po śmierci Sindel, Kahn zaczyna trenować Jade, Kitanę i Milinę do stania się jego prywatnymi skrytobójczyniami. Księżniczka zaprzyjaźnia się ze swoją służką, a z czasem Jade staje się jej bliska niczym siostra. Mortal Kombat trzy. Po porażce Shao Kahna w Outworld Imperator postanawia zignorować zasady Mortal Kombat i dzięki wskrzeszonej Sindel najeżdża wymiar ziemski. Jade i Reptile otrzymują specjalne zadanie sprowadzenia do Outworld Kitany, która uciekła z dobrymi wojownikami do Earthrealm. Jakiś czas po tych wydarzeniach sługusom Kahna udaje się odnaleźć córkę Sindel. Dochodzi do walki, w trakcie której Jade zdradza jaszczura i razem ze swoją przyjaciółką pokonują go. Po tych wydarzeniach Edenki dołączają do dobrych wojowników, aby stawić czoła siłom Shao Kahna.
Mortal Kombat cztery. Po porażce Shao Kahna w Earthrealm Imperator razem ze swoją armią powracają do Outworld. Kitana widzi w tym idealną okazję, aby odbić Edenię z rąk osłabionego Shao Kahna. Po zebraniu armii przybranej córce Imperatora udaje się odbić niebiański wymiar spod jego wpływu. Na jakiś czas nastaje pokój, który zostaje przerwany przez atak upadłego boga śmierci i jego bractwa cieni. Jade, Kitana i Sindel zostają schwytane przez demony boga śmierci i wrzucone do lochu pod pałacem Kitany. Jakiś czas po tych wydarzeniach Liu Kangowi udaje się pokonać Shinoka, przez co trójce Edenek udaje się uciec z więzienia. Mortal Kombat Deadly Alliance. Po pokonaniu Shinoka Shang Tsung i Quan Chi zakładają śmiertelne przymierze. Dwójka czarnoksiężników zabija Shao Kahna i Liu Kanga, po czym zaczynają zbierać dusze potrzebne do wskrzeszenia armii Onagi. Raiden wyrusza do pałacu Kitany w Edeni, gdzie opowiada królowej o tym, co się wydarzyło i prosi ją o pomoc w walce z siłami Shang Tsunga i Quan Chiego. Kitana zgadza się i na czas jej nieobecności przekazuje władzę swojej matce i nakazuje swojej przyjaciółce Jade pozostać w zamku, aby chronić Sindel. Jakiś czas po tych wydarzeniach Jade dostaje pozwolenie od Sindel, aby również wziąć udział w bitwie przeciwko magom. Mortal Kombat Deception. Po dotarciu na miejsce Jade jest świadkiem przemiany jej przyjaciółki w zombie przez króla smoka Onagę. Jade zaczyna potajemnie śledzić Onagę i jego armię. Jakiś czas po tych wydarzeniach Onadze siłą udaje się przejąć Edenię. Były imperator wrzuca panującą nad wymiarem Sindel do lochu pod pałacem. Kiedy Jade dowiaduje się o uwięzieniu matki jej przyjaciółki, postanawia ją uwolnić, po tym jak Onaga opuści Edenię. Po opuszczeniu niebiańskiego wymiaru przez Onagę, Jade wkrada się do lochu, gdzie jest uwięziona Sindel. Jednak na miejscu skrytobójczyni zostaje zaatakowana przez swoją zombifikowaną przyjaciółkę Kitanę. Po długiej, brutalnej walce Jade udaje się pokonać zombie Kitanę. Edenka uwalnia Sindel, po czym razem z nią uciekają z pałacu przez portal do Outworld. Po tych wydarzeniach Jade razem z Sindel dołączają do dobrych wojowników, a jakiś czas później Shujinko Ermacowi duszy Liu Kanga udaje się pokonać Onagę, przez co król smok traci władzę nad swoimi sługami. Mortal Kombat Armageddon. Po pokonaniu Onagi przez Shujinko, Jade razem ze swoją przyjaciółką Kitaną i jej matką bierze udział w wielkiej bitwie sił światła i ciemności u stóp piramidy Argusa. Jednak Edenka, tak jak niemal wszyscy wojownicy z uniwersum, zostaje zabita. I tu kończy się jej historia.
Przypominam o głosowaniu. Kano, Jax, a może Sonya. Wy decydujecie. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami na kanale, zostaw suba. Ja się będę z wami żegnał, z tej strony Dante. Cześć.